Witam was serdecznie z tej strony Franki. Właśnie pięknie zaszedł nam księżyc. A to jest drugi odcinek mojej serii Let's Play Lamecraft. Dzisiaj zajmiemy się budową podłogi i dachu dla mojego tyciego domku. Tak. Zaczynamy tutaj sobie obniżać o jeden poziom. Tak. Co ja chciałem powiedzieć? W tym lub w następnym odcinku zaczniemy po prostu chodzić po jaskiniach. Przynajmniej tam parę odcinków trzeba będzie takich zrobić. Muszę pokazać wam, jak wyglądają nether bloki i no i wszystkie te takie. Tu sobie zrobimy podświetlenie ładne. Jeszcze tu na środku. Tego i tak nie widać. Powiedzmy, że to jest ogrzewanie podłogowe. <laughs> Ok, teraz z czego by tu zrobić podłogę, żeby wyglądało jakoś fajnie? O, zrobię tak samo jak w wieży. Wieżę pewnie widzieliście. Przed nagraniem bawiłem się tekstur packiem, ale chciałem w sumie zmienić tylko szyby, które mi się nie podobają. I wełnę, żeby była taka bardziej, żeby była. I jakoś tak, no, mi nie wyszło. Okej. Okej, podłoga mi się podoba. Teraz coś z dachem. Dach zrobimy z desek. Tu coś mamy, to z desek. A zrobimy z tych takich śmiesznych płytek. Aj, głupia kamera. Taki bóg kamery, mam nadzieję, że to naprawię kiedyś. Jakby tutaj. Dobra. Na pewno tutaj trzeba tak polecieć. Na szczęście dzień się robi. Wow. To już wiem, gdzie zejdziemy <laughs> do jaskiń.
Tak. Tu. Jakby to może na flyu zrobimy, żeby uniknąć spadywania na dół. Właśnie, może wam opowiem, co jest w tym Cool Stuff Modzie. Jest tak. Takich mniej ciekawszych to, że jest piasek spada po prostu. Co tam jeszcze jest? TNT, które wysadza, jest oczywiście dźwięk wybuchu, ale nie ma animacji. Przyda się, gdy będę chciał na przykład jakąś, nie wiem, wielkie coś w dziurze zrobić, więc to się na pewno przyda. Co tam jeszcze było? Na pewno było... Ojejku, wypadło mi wszystko z głowy, mogłem sobie zapisać czy coś. No te serduszka, wiadomo, to już wiecie. Nether bloki, nether, w netherze już byłem. Postaram się go pokazać jakoś w najbliższym czasie. Tylko jak kamera znowu mi nie chce zejść na dół całkiem. Dobra, kończymy dach. I nasz domek jest właściwie skończony. Jeszcze tu usuniemy to. Cyk, cyk, cyk. Jeszcze w środku będzie trzeba coś zrobić. Tak, pierwszy domek na tym świecie. Będziemy mieli się gdzieś schronić. O, ale żeśmy wybrali miejsce. <laughs> Kurde. Dobra. A więc teraz trzeba zobaczyć, jak to, co tu w środku zrobić. Zrobię sobie takie, o, wzdłuż sobie zrobię takie beleczki. Z drewna. Tego może być. Mam nadzieję, że wyjdzie symetrycznie w miarę. Jest symetrycznie. Znaczy tak ładnie jest. O. Okej, przynajmniej on wygląda jakoś w środku, ten domek. No tu jest ciemniej. Drzewo tu było. Chyba. Jakieś oświetlenie z góry. Wypadało walnąć.
Tak, tak. Tak. O, jak ładnie. Nie wiem, czy to coś daje mi to oświetlenie. Ale dobra. Drzwi nie będę robić żadnego. Mógłbym chociaż z czegoś, przez co można przejść. Nie, nie mam nic tu takiego. Wody. Nie, przez liście nie mogę przechodzić. Nie, dobra. Fuh. Więc domek skończony. Postawimy sobie jeszcze, powiedzmy, co byśmy mogli sobie postawić w domku. Może tu gdzieś w rogu łóżko jakieś takie mniejsze. W rogu wełna. Czerwona. Jaki tu... O, dobra. Tak. I tu białe, tak. Jak wszędzie. <laughs> Jak każdy. Jednak trzeba. Dobra, powiedzmy, że to jest łóżko. Teraz powiedzmy, że tu będzie półeczka, na przykład z. O, skrzynka. Skrzynka. Taka, w sumie dziwnie to wygląda. A, zresztą. I u góry pochodnie. A, i pochodnie mam rozwalone. To zrobię inaczej. Postawię sobie coś takiego przyjaznego. O, to drewno. O, ciemne drewno. I oczywiście moją dynię. Tak. To wygląda dość ładnie. Domek wtedy będzie. Skrzynkę oczywiście na rzeczy, nie? Wiadomo. Nawet. O, wiem, co jeszcze postawię sobie. Półka z książkami, półka z książkami to. Tak, tutaj regał. Z książkami będzie. I to wygląda, jakbym dużo czytał, nie? Dobra. Okay, czekaj. Jakie wrażenie? No i idę sobie stamtąd gdzieś. I wchodzę do domku i... O, ładnie urządzony nawet. Chociaż ta skrzynka mogłaby stać gdzieś dalej. A dobrze, na razie jej nie będzie. Dobra, zobaczymy potem, co tutaj jeszcze będzie. I idziemy poszukać wam mi jakiegoś życia czy nether bloków. First Blood, tak zwany. O, To było nieładne, ale dobrze. Schodki, kiedyś jakieś dróżki się tu zrobi. Mieliśmy zejść tam do jaskini. Zaraz będę kończyć, tylko może coś przy okazji znajdę, gdy będę tam schodził. Mam jakieś takie sensowne zejście może. O! Pięknie. Okej. Znowu kamera. Wybaczcie. To nie moja wina. Noc się robi. Chyba będę kończył odcinek. O! Jak miło. Na koniec odcinka. Dobra. I teraz zademonstruję wam, jak to działa. Po prostu sobie to niszczymy i dostajemy jedno serduszko więcej. Jak widzicie, miałem 3, teraz mam 4. A, ładnie oświetlony nasz dom. Tak. A więc to by było na tyle. Subskrybujcie mój kanał. Pozdrawiam was wszystkich bardzo serdecznie. Do zobaczenia. Żegnał was Franki.